Cześć, witajcie na kanale Polska Flora i Fauna. Oto 10 ciekawostek, które dla Was przygotowaliśmy. Szacuje się, że wiewiórki zapominają o połowie orzeków, które zakopują, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ze zgub wiewiórek często wyrastają drzewa, a więc wiewiórki odgrywają ważną rolę w uprawie i utrzymaniu populacji drzew leśnych. A wiewiórka widoczna aktualnie na filmie jest to wiewiórka szara która wywodzi się z Ameryki, a aktualnie szaleje w Wielkiej Brytanii. Jest to gatunek inwazyjny, który wypiera wiewiórkę pospolitą, czyli naszą rudą lokatorkę. Oczy strusia są większe od jego mózgu, ale co się dziwić, skoro są to największe oczy spośród wszystkich u zwierząt lądowych. Średnica gałki wynosi 5 cm. A czy wiecie, że najstarszym drzewem w Polsce nie jest dąb bartek, jak Wielu mogłoby uważać, liczy on zaledwie 650 lat, a z tym wynikiem daleko mu do czułki. Rekordzistą tak naprawdę w Polsce nie jest żaden dąb, lecz ku zaskoczeniu cis liczy on około 1300 lat i rośnie no trochę w mało majestatycznym miejscu jak na takie drzewo przystało, ponieważ za budynkiem gospodarczym pszczoły to prawdziwe małe podróżniczki. Niekiedy mogą przelecieć nawet do 100 kilometrów w ciągu jednego dnia. Natomiast ćmy nie są już tak dobre w lataniu, ponieważ ich skrzydła i anteny działają jak żyroskop, który działa jak obracające się koło zawieszone na trzech pierścieniach. Co ciekawe, to właśnie przez to ćmy nie potrafią latać, kiedy nadejdzie trzęsienie ziemi. Pasikoniki mają krew koloru białego, bo jego hemolimfa nie posiada hemoglobinę, która jest koloru czerwonego i odpowiada za transport tlenu. Szarańcza przez jeden dzień może zjeść tyle, ile sama waży. Człowiekowi osiągnięcie takiego wyniku zajmuje aż pół roku. A skoro jesteśmy przy wadze, łączna waga wszystkich żyjących mrówek na Ziemi jest większa od masy całkowitej wszystkich ludzi. Na jednego człowieka przypada milion mrówek. Wiadomo, że jeże są nocnymi markami. Przesypiają praktycznie cały dzień. Wyjątkiem są deszczowe dni. A to dlatego, bo wtedy dżdżownice wychodzą na powierzchnię. Trzeba przyznać, że jeże to prawdziwe leniuszki. Każdego dnia na sen poświęcają do 18 godzin. Nasiona maku polnego mogą wykiełkować nawet po 40 latach przechowywania przez ten czas są w stanie uśpienia. Dodajemy do tego, że mak wschodzić może na jesień lub wiosnę. przy temperaturze zaledwie 1 stopnia. Mak polny może stać się istną zmorą rolników. I to już jest tyle, co dla was przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że czymś was jednak zaskoczyliśmy i że nowa seria przypadnie wam do gustu. O wszystkim dajcie nam znać w komentarzach, a tymczasem trzymajcie się, cześć.